W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. Zbrodnia w miejscu pracy, wszystko nagrano. UKRAIŃSKO-GRUZIŃSKIE gangi przejmują Polskę. Szokujący pościg ulicami Krakowa. Kolejna ogromna akcja policji. Funkcjonariusze Komendy Rejonowej Policji Warszawa 1 zatrzymali dwie kobiety podejrzane o udział w przestępstwie, które mogło doprowadzić do tragedii. W biurowcu przy ulicy Myśliwieckiej w Warszawie 56-letnia pracownica regularnie podtruwała swoją koleżankę z pracy, dolewając do jej napojów toksyczne substancje chemiczne, w tym m.in. kwas. Według opinii biegłych spożycie tych środków mogło doprowadzić do ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, a nawet śmierci pokrzywdzonej. Pierwsze informacje o sprawie pojawiły się kilka miesięcy temu, gdy 51-letnia kobieta zgłosiła się do komisariatu przy ulicy Wilczej, podejrzewając, że jest regularnie podtruwana. Jak zeznała, od dłuższego czasu źle się czuła po spożyciu napojów w pracy, a przeprowadzone badania wykazały u niej obrażenia wewnętrzne. Zaniepokojona sytuacją zamontowała w pomieszczeniu socjalnym ukrytą kamerę. Nagranie potwierdziło jej przypuszczenia, zarejestrowano, jak 56-letnia kobieta dolewała do jej filiżanki z herbatą niebezpieczne chemikalia. W jednej z rozmów telefonicznych z przyjaciółką, 68-letnią kobietą, podejrzana wypowiedziała znamienne słowa: „No właśnie stoi herbatka, więc wiesz”, po czym dolała do napoju substancję mogącą zagrozić życiu.
No właśnie stoi herbatka, więc wiesz. No, stoi herbatka, więc wiesz, o co chodzi.
Po otrzymaniu nagrania funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu niezwłocznie przystąpili do działania. Jeszcze tego samego dnia zatrzymali główną podejrzaną na terenie powiatu mińskiego. Kobieta została przewieziona do warszawskiej komendy, gdzie usłyszała zarzut usiłowania spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Sąd rejonowy dla Warszawy Śródmieścia, przychylając się do wniosku prokuratury, zastosował wobec niej tymczasowy areszt na okres 3 miesięcy. Za popełniony czyn grozi jej kara do 20 lat pozbawienia wolności. Śledczy nie zakończyli na tym działań. Kilka dni później przy ulicy Lwowskiej zatrzymano 68-letnią kobietę, która, jak wynika z materiału dowodowego, wiedziała o procederze, ale nie powiadomiła organów ścigania. Kobieta utrzymywała kontakt telefoniczny z główną podejrzaną i była świadoma jej działań. Prokuratura postawiła jej zarzut niepowiadomienia o przestępstwie, za co grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. Została objęta policyjnym dozorem, a sąd orzekł wobec niej zakaz kontaktowania się z pokrzywdzoną oraz z podejrzaną. Z informacji zgromadzonych przez policjantów wynika, że tłem dla tej niebezpiecznej sytuacji był długotrwały konflikt zawodowy. Wszystkie kobiety były zatrudnione w tej samej firmie zewnętrznej, świadczącej usługi sprzątające w jednym z warszawskich biurowców. Spór między pracownicami przerodził się w świadomą i wielokrotnie powtarzaną próbę fizycznej eliminacji jednej z nich.
W trakcie przeszukań funkcjonariusze zabezpieczyli butelki z napojami, do których dolewane były chemikalia, toksyczne środki sanitarne oraz inne przedmioty i substancje, które mogą stanowić dowody w sprawie. Postępowanie nadzoruje prokuratura rejonowa dla Warszawy Śródmieścia. Śledczy nie wykluczają dalszych zatrzymań ani rozszerzenia listy zarzutów. 21-letni motocyklista urządził sobie brawurową ucieczkę ulicami Krakowa, kończąc ją zatrzymaniem, rekordowym mandatem w wysokości ponad 14 tysięcy złotych i aż 222 punktami karnymi. Pościg za nim prowadził młodszy aspirant Kamil Styrna z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie, który, jak sam przyznał, był to jego pierwszy pościg motocyklowy w karierze. Emocje były ogromne, powiedział w rozmowie z dziennikarzami. Do zdarzenia doszło w piątek, 21 marca, podczas popołudniowego szczytu komunikacyjnego. Policjant pełniący służbę na motocyklu zauważył motocyklistę marki Piaggio, który poruszał się z rażącym przekroczeniem prędkości. Funkcjonariusz wydał polecenie zatrzymania się, jednak kierowca zignorował sygnały i rozpoczął ucieczkę, łamiąc kolejne przepisy drogowe. Pościg przeciął główne arterie miasta i trwał do momentu, gdy uciekinier doprowadził do kolizji, porzucił motocykl i kontynuował ucieczkę pieszo. Daleko jednak nie uciekł. Został obezwładniony przez policjanta i zatrzymany. Jak się okazało, mężczyzna nie posiadał prawa jazdy, a dodatkowo był poszukiwany celem odbycia kary 1 roku pozbawienia wolności za kradzież z włamaniem. Co ciekawe, w momencie zatrzymania był trzeźwy i nie znajdował się pod wpływem środków odurzających. Mimo to zdecydował się na desperacką próbę ucieczki. Podczas szaleńczego pościgu 21-latek osiągał prędkość nawet 140 km na godzinę, stwarzając śmiertelne zagrożenie dla pieszych i innych kierowców. W takich warunkach każda sekunda decyduje o czyimś życiu, trzeba działać błyskawicznie i odpowiedzialnie, relacjonował młodszy aspirant Styrna. Za swoje wyczyny mężczyzna usłyszał szereg zarzutów, w tym niezatrzymanie się do kontroli, prowadzenie pojazdu bez uprawnień oraz wielokrotne naruszenie przepisów ruchu drogowego. Został ukarany grzywną w wysokości ponad 14 tysięcy złotych oraz przyznano mu rekordowe 222 punkty karne. O jego dalszym losie zadecyduje sąd, który weźmie pod uwagę zarówno jego wcześniejsze przestępstwa, jak i nowe czyny.
Pieszy pościg! Pieszy! Wysokość salonów zasady Mercedes!
Porzucił skuter! Orlen Armii Krajowej ucieka mi! Czarny dres! Pieszy pościg! Wysokość odlewniczej, szybko! Zatrzymaj go tam! Przybyszewskiego! Mam go, mam go! Po pościgu pieszym! Zabezpieczcie mi motocykl Armii Krajowej! Mam go na ogródkach między tujami Skutego.
Policjanci z zarządu w Radomiu Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Lublinie, zatrzymali kolejnego podejrzanego w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej, trudniącej się nielegalną produkcją oraz dystrybucją papierosów bez polskich znaków akcyzy. Tym razem funkcjonariusze przeprowadzili działania operacyjne na terenie Jeleniej Góry, gdzie zatrzymali 40-letniego obywatela Ukrainy. Według ustaleń śledczych zatrzymany mężczyzna miał bezpośredni udział w wytwarzaniu i wprowadzaniu do obrotu nielegalnych wyrobów tytoniowych. W ostatnim czasie wobec podejrzanego skierowano akt oskarżenia do sądu. Śledztwo w tej sprawie prowadzone jest od kilkunastu miesięcy i dotyczy międzynarodowej grupy przestępczej, której członkowie działali na terenie kilku województw. Pierwsze poważne uderzenie w struktury grupy miało miejsce w listopadzie 2022 roku. Wówczas funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Radomia przy współpracy z Krajową Administracją Skarbową przeprowadzili zmasowane działania na terenie województw mazowieckiego, łódzkiego oraz kujawsko-pomorskiego. Grupa była złożona z obywateli Polski, Gruzji, Ukrainy oraz Białorusi.
Na jednej z prywatnych posesji funkcjonariusze odkryli profesjonalną linię technologiczną do produkcji i pakowania papierosów. W innych lokalizacjach znajdowały się specjalistyczne krajalnie tytoniu oraz miejsca jego konfekcjonowania. Według śledczych grupa działała aktywnie na terytorium Polski w latach 2021 a 2023, wytwarzając i wprowadzając do obrotu ponad 9 milionów sztuk papierosów bez znaków akcyzy oraz blisko 3 tony nielegalnego tytoniu. Łącznie w sprawie występuje już kilkunastu podejrzanych. Dotychczas zabezpieczono blisko 2 miliony sztuk papierosów oraz prawie 3 tony tytoniu o szacunkowej wartości ponad 6 milionów złotych. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz popełnienia przestępstw skarbowych związanych z produkcją i dystrybucją nielegalnych wyrobów tytoniowych. Centralną postacią w strukturze grupy był, zdaniem śledczych, 43-letni obywatel Gruzji Mindia A., któremu prokuratura zarzuca kierowanie całą przestępczą strukturą. Mężczyzna został zatrzymany w sierpniu 2023 roku. W listopadzie 2024 roku prokuratura regionalna w Lublinie skierowała do Sądu Okręgowego w Radomiu akt oskarżenia przeciwko 12 osobom. Wśród oskarżonych, obok głównego organizatora, znajdują się również inni obywatele Gruzji, dwaj obywatele Białorusi oraz kilku obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Sprawa jest nadal rozwojowa, a śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Według policyjnych statystyk za rok 2024 w gronie wszystkich podejrzanych o popełnienie przestępstwa w Polsce cudzoziemcy stanowili 5%. Choć odsetek ten może wydawać się niewielki, w praktyce oznacza to tysiące postępowań karnych z udziałem obcokrajowców. Z policyjnych analiz wynika, że na tle przestępczym wyraźnie wyróżniają się dwie nacje ze wschodu, Ukraińcy oraz Gruzini, a ich działalność ma wysoce zorganizowany i specjalistyczny charakter. Ukraińcy, jak informuje dziennik Rzeczpospolita, w oparciu o dane Komendy Głównej Policji, zyskali miano ekspertów od przestępstw cyfrowych. Chodzi głównie o ataki typu phishing, kradzieże środków za pośrednictwem systemu Blik oraz wyłudzenia danych i pieniędzy poprzez fałszywe linki. Ich skuteczność wynika m.in. z dobrej znajomości języka polskiego i dużego stopnia asymilacji. Mieszkają w Polsce od lat, pracują, wynajmują mieszkania, działają w różnych branżach, co daje im doskonałe rozeznanie w lokalnych realiach. Choć w statystykach e-przestępstw najwięcej podejrzanych nadal stanowią Polacy, to zaraz za nimi uplasowali się obywatele Ukrainy.
Przy populacji Ukraińców w Polsce szacowanej przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji na 1,5 miliona, stanowi to, jak zauważa dziennik, proporcjonalnie znacznie wyższy udział niż wśród obywateli polskich. Zdaniem Tomasza Safiańskiego, byłego zastępcy dyrektora Biura Wywiadu Kryminalnego Komendy Głównej Policji, problem ten jest poważny właśnie dlatego, że społeczeństwo ma duże zaufanie do Ukraińców, postrzegając ich jako naszych, są obecni na co dzień, często traktowani jako część lokalnej społeczności. Inną grupą, która wzbudza jeszcze większe obawy służb, są Gruzini. Ich działalność ma bardziej brutalny charakter, funkcjonują w zorganizowanych gangach, które zajmują się napadami, wymuszeniami i przestępstwami z użyciem przemocy. Gruzini byli również notowani jako jedna z najliczniejszych narodowości w sprawach dotyczących przestępstw seksualnych popełnianych przez kierowców aplikacji przewozowych. Skala problemu skłoniła stołeczną policję do utworzenia specjalnego zespołu do walki z przestępczością cudzoziemców. Nie ma dnia bez interwencji. Dochodzi do kradzieży, włamań i pobić, a zatrzymani to w dużej mierze obywatele Gruzji. Mówił w rozmowie z dziennikarzami jeden z funkcjonariuszy patrolujących miasto. Dodatkowym zagrożeniem związanym z gruzińskimi gangami jest ich udział w procederze przemytu ludzi i przerzutu migrantów na teren Unii Europejskiej. Choć wielu przestępców udaje się deportować, nie rozwiązuje to problemu. Wracają do Polski ze zmienioną tożsamością, nierzadko z nowymi dokumentami. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Tomasz Siemoniak w lutym podkreślał, że choć cudzoziemcy stanowią 5% ogółu podejrzanych, to największe zagrożenie występuje w największych aglomeracjach miejskich. Jak zapowiedział, państwo nie pozwoli, by zorganizowane grupy przestępcze burzyły porządek publiczny. Resort Spraw Wewnętrznych zauważa również, że wzrost przestępczości z udziałem obcokrajowców to w dużej mierze efekt napływu migrantów do Polski w ostatnich latach. Jest to zjawisko naturalne. Przy wzroście populacji cudzoziemców wzrasta również liczba przestępstw popełnianych przez tę grupę. Wskazuje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Z danych wynika jednak jasno, konieczne są konkretne działania, by ograniczyć wpływ zorganizowanej przestępczości cudzoziemców na bezpieczeństwo wewnętrzne Polski. W świetle rosnącego zagrożenia ze strony przestępczości zorganizowanej z udziałem cudzoziemców, coraz więcej polskich miast i miejscowości decyduje się na tworzenie tzw. patroli obywatelskich. Inicjatywa ta zyskuje popularność zwłaszcza w rejonach, gdzie mieszkańcy odczuwają realny niepokój związany z częstymi kradzieżami, włamaniami czy aktami przemocy. Patrole obywatelskie powstają oddolnie, z inicjatywy samych mieszkańców, którzy chcą wspólnie dbać o bezpieczeństwo swojej okolicy. Współpracują one często z lokalną policją i strażą miejską, przekazując informacje o podejrzanych osobach czy niepokojących zdarzeniach. Choć nie posiadają uprawnień funkcjonariuszy, ich obecność działa prewencyjnie, szczególnie w osiedlach, gdzie wcześniej dochodziło do serii włamań czy rozbojów.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.